Znajdujemy się na mojej farmie, ponieważ zanim zacznę jakby główną część odcinka, chciałabym wam powiedzieć o bugu, który może wam się właściwie przydać, ponieważ zapewne niektórzy z was nadal gdzieś tam mają nieschowane liski z eventu. I chodzi o to, że jakby przed eventem, gdy te liski nie były zbagowane, to dawały wam jeden jakby, nie wiem jak to nazwać, jedno futro, jeden <laughs> item. I jakby jeżeli na przykład dla daily potrzebowaliście 5 tych futer, to musieliście je nakarmić 5 razy. Ale przez to, że School of Dragons jest zbagowany po prostu na maksa jak zawsze, możecie pójść tam raz, nakarmić lisa raz, a dostaniecie za to 5 futer. Więc myślę, że opłaca się jakby nazbierać jak najwięcej tych futer, póki trwa ten bug i kiedy możecie właściwie dorobić się 4 razy niższym kosztem. Oprócz tego pojawiały się gdzieś tam na grupce pytania o śnieg. I muszę się wam od razu przyznać, że ja naprawdę nie pamiętam, jak to wyglądało przy okazji poprzednich eventów świątecznych. Jednakże znalazłam post na forum, bo wygląda na to, że przeszkadza to większej ilości jakby graczy niż <laughs> tylko ludziom z mojej grupy. I znalazłam tam komentarz jednego z użytkowników, który mówił, że w zeszłym roku śnieg mieliśmy co najmniej do maja. Także przykro mi, ale to nie wygląda <laughs> zbyt dobrze. Jednakże na pocieszenie dodam, że były też komentarze innych graczy, którzy mówili, że właściwie sądzą, że śnieg zostanie usunięty gdzieś tak na przełomie lutego i marca. O ile dobrze pamiętam. Tak, wydaje mi się, że był to luty i marzec. Także jeszcze trochę z tym śniegiem pocierpimy, ale no kurczę, <laughs> mamy dopiero styczeń i nie wiem wprawdzie, jak to wygląda w Polsce, ale u mnie jest jeszcze tona śniegu, więc niestety musimy jeszcze trochę poczekać. I to właściwie było na tyle z update'ów z forum, a przynajmniej z takich ważniejszych, bo nie wiem czemu, ale ostatnio forum jest martwe. Wiecie, żadnych tam dram, żadnych spoilerów, w ogóle nic, nie słychać też nic o żadnym wiosennym evencie, żadnych update'ów. Dostaliśmy chyba jedynie tego Tytana Hobgoblera i to by było na tyle. No i jeszcze co do tego Tytana, to właściwie nie różni on się niczym od zwykłego <laughs> Hobgoblera, także wydaje mi się, że on był wypuszczony... Także wydaje mi się, że był on jakby wypuszczony totalnie na odwal, żebyśmy tylko nie mówili, że w School of Dragons nic się nie dzieje, mimo że to prawda. I zaraz mi się chyba spali tost, więc kiedy skończę karmić te kury, to będę na chwilę znikać.
No ale póki jeszcze mam do ogarnięcia jakieś trzy te zagródki, to opowiem wam w skrócie, o czym będzie dzisiejszy odcinek, bo jednak stwierdziłam, że nie będzie to jakiś taki zwykły odcinek pogadankowy, a raczej trochę jakby taki guide i znowu nie pamiętam polskiego słowa, poradnik odnośnie levelowania smoków, ale od razu mówię, że powinny stosować się go tylko osoby. Jezu, to zdanie, mam wrażenie, nie miało sensu. Jeszcze raz, ale od razu mówię, że powinny stosować się do niego tylko osoby, które mają już jakby nabity ten maksymalny poziom, czy tam, no może nie maksymalny, ale jakby nie mogą już zdobywać tych punktów Ultimate Dragon Trainer, czyli jakby, o, teraz wam tego nie mogę akurat pokazać, ale chodzi o te punkty, które dodają wam się jakby do waszej postaci i potem ze względu na ilość punktów dostaniecie tam na przykład złotą gwiazdkę, czy tam srebrną, brązową. No i właśnie jeżeli już mamy ten max punktów, to często zdarza się, że przeszliśmy już wszystkie expansion packi, zrobiliśmy wszystkie możliwe dostępne questy w grze, a przynajmniej mówiąc na moim przykładzie. No i okej, potem chcemy na przykład sobie wykluć nowego smoczka, bo akurat czujemy, że no, nie wiem, chciałabym mieć nowego tam, no nie wiem, dajmy na to śmiertnika. No i co tutaj zrobić? I oczywiście najbardziej powszechnym sposobem, wydaje mi się, jest Battle Event. Jednakże Battle Eventy są dostępne tylko raz na godzinę. I to w dodatku parzyste lub nieparzyste. I wygląda na to, że jednak nie nakarmiłam swoich króliczków. To ja już je dzisiaj zebrałam? Ale miałam kurwa zawał. No nieważne. O czym to ja mówiłam? A, że Battle Eventy. No, ale wracając, przez to, że nie są one zbyt częste, to musimy sobie przecież jakoś inaczej poradzić, bo levelowanie smoka na podstawie battle eventów zajęłoby naprawdę strasznie dużo czasu, a niektórzy z nas, no, nie chcą czekać, prawda? Dlatego stwierdziłam, że fajnie byłoby dla was nagrać odcinek o tym, w jaki sposób jeszcze dodatkowo można wylevelować nasze smoki. I nawet tak szczerze nie wiem, kiedy jest battle event, więc nie wiem, czy dam radę wam cokolwiek z niego nagrać. Tak wiecie, żeby wow, żeby było ładnie, żeby wam pokazać. Ale no, trudno, jest jeszcze naprawdę bardzo dużo innych sposobów. I pierwszy z nich znajdziemy tutaj, w School of Dragons. A więc, jak zapewne większość z was wie, idziemy do wylęgarni, która znajduje się tutaj. Opcjonalnie można też dołączyć. <laughs> Boże, mój polski dzisiaj to jest taka tragedia. O, opcjonalnie możemy też dostać się do wylęgarni ze Starego Berg albo z Nowego Berg.
I w ogóle, jeżeli już tu jesteśmy, to wow, ale nie mogę po prostu wyjść z wrażenia, jak dobrze działa teraz OBS z moją kartą z Nvidii. Ale okej. A więc zacznijmy, nazwijmy to może pierwszym sposobem, bo może jeszcze uda mi się coś tam nagrać z Battle Eventów, ale okej. A więc pierwszym sposobem będą oczywiście misje w stajni, ponieważ każda z nich daje nam ileś tam expa, ale nie na wszystkie możemy wysyłać jakby dzieci smoków. I zaraz sprawdzimy, czy ja tu cokolwiek. No nie, na tą akurat misję mogę wysyłać dzieci. I chyba nawet tak zrobię, bo mam strasznie dużo jakichś tam maluszków, których na razie nie chce mi się levelować. A czy ja mogę jeszcze? Nie mogę, okej. No ale jak widzicie, to tam mam z 90% i przez 4 godziny nie będę miała tych dzieci. Ale jakoś powiem wam, że nie boli mnie to za bardzo, bo póki co no wątpię, że będę ich do czegokolwiek używać. Ale tak jak mówiłam, jest to jeden ze sposobów na levelowanie tych smoków. Kolejnym sposobem będzie, i teraz mam dwa sposoby, które są bardzo podobne do siebie. Jednakże najpierw muszę zobaczyć moje tosty, zanim podpalę całą chałupę. A więc zaraz wracam. Więc teraz udamy się do Training Ground. I w sumie teraz naprawdę zależy, bo możecie na przykład pograć sobie w tę grę od Sączy Smarka, czyli tak muszę podejść, żeby przeczytać <laughs> nazwę. Fireball Frenzy. Dragon Tactics w sumie też działa, ale nie wydaje mi się, żeby było dostępne jakby granie wszystkimi rasami smoków oraz nie wydaje mi się, żeby dzieci mogły wziąć w tym udział. Potem mamy oczywiście Flight Club. A, ja wiem, że po prostu wy kochacie moje <laughs> historyjki. A więc z tym wiąże się kolejna. Mianowicie, gdy byłam mała i myślałam, że Flight Club to tak naprawdę Fight Club, bo jakimś cudem. Cudem. A więc kiedy byłam mała, nie wiem czemu, ale przeczytałam, że Flight Club to tak naprawdę Fight Club i byłam pewna, że walczy się tam z innymi smokami. No a że byłam mała i nie chciałam robić takich rzeczy, ponieważ byłam też nowa w grze i nie chciałam jakby, wiecie, nie wiem, jakby zabić mojego smoka czy coś w tym stylu. I właśnie minęłam ten kartonik, także no brawo, świetny ze mnie jakby Dragon Trainer. O, ale nawet dostałam A plus. A plus. Ale okej. Wracając. Byłam święcie przekonana, że jest to Fight Club, nie Flight Club.
No i bałam się, że jeżeli tam zawalę, to stracę smoka, no a wtedy jeszcze dostawało się jakby tylko te podstawowe smoki typu Śmiertnik, Zębiróg i Koszmar Ponocnik. Gronkiel chyba jeszcze tam był. No ale że te jakby rzadkie smoki były no naprawdę dostępne tylko za tam diamenty, ewentualnie jak się miało tam farta w battle eventach i... Czy ja powiedziałam, że były dostępne za battle eventy? No nieważne, ale były też dostępne jakby ze skrzynek z battle eventów, ale to już naprawdę było coś super mega rzadkiego. No ale oczywistym było, że nie chciałam jakby stracić tych smoków. I no bałam się wejść do tego Flight Club, znaczy Fight Club, ale akurat dostałam misję. O kurczę, i właśnie doszłam do tego momentu, który chciałam wam pokazać, ale najpierw dokończę. No i strasznie się bałam tam wejść, dopóki nie dostałam questa i potem się okazało, że tak naprawdę Flight Club to po prostu tam sobie latam smoczkiem i zdobywam ocenki i to by było na tyle, żadnego zabijania, żadnych walk. No ale już jesteśmy na tym momencie, który... Nie, nie to chciałam kliknąć. Który chciałam wam pokazać i teraz widzicie, że mój smok nie ma wystarczającej liczby energii i czy chciałabym zapłacić 10 gemów, żeby ją odnowić. No i my nie chcemy jej odnawiać, ponieważ nie musimy jej odnawiać. Wychodzimy z Flight Clubu. I teraz widzicie, że mam 2 na 22 i miga mi na czerwono. A więc po prostu bierzemy sobie jedzonko i karmimy tego smoka, dopóki jego energia się nie odnowi. I teraz możecie zauważyć, że w ten sposób mój bouncer dostał jakby trzeci level, ponieważ karmienie go również dodaje mu expa i teraz nawet możecie zobaczyć ten żółty pasek, jak powoli się wypełnia, kiedy go karmię. I w przypadku małych poziomów, czyli właśnie tam 1, 2, 3 do bodajże 5, działa to naprawdę bardzo dobrze, bo zwykłe karmienie daje nam naprawdę strasznie dużo expa. No i na podobnej zasadzie działa Fireball Frenzy, ale że jest one dłuższe i ja naprawdę nie lubię tej minigierki, to nie będę wam tego pokazywać, ale no tak jak mówiłam, wchodzicie tam, gracie tam z poziom może 2, wychodzicie, karmicie smoka i dostajecie expa. Ci z was, którzy pewnie spędzili trochę więcej czasu w School of Dragons, będą pamiętali questa na wycinanie drzew w The Wilderness, które znajdują się o tutaj. I właściwie polega to na tej samej zasadzie, co te minigierki typu Flight Club czy tam Fireball Frenzy. Czyli po prostu musimy zbić energię naszego smoka, aby potem ją uzupełnić jedzonkiem.
A więc wycinamy sobie tam drzewka. Nasz smok po każdym przyniesieniu nam itemka będzie tracił energię, tak jak tu widzicie. I niestety zajmuje to trochę więcej czasu niż w przypadku Flight Club czy Fireball Frenzy, bo jakby jedno przyniesienie zabiera jeden punkt energii. Ale kiedy naprawdę już macie dość farmienia tych punktów jakby doświadczenia poprzez minigierki, to zawsze możecie sobie właśnie przyjść tutaj na chwilkę i porąbać te drzewka. I nie wiem, czemu nie potrafię teraz <laughs> nakarmić mojego pouncera, ale no, wracając. Po prostu karmimy go, dostajemy expa, wszystko jest w porządku. I z ciekawostek dodam wam, że mimo że wydaje się najnudniejszy, to jest to jeden z moich ulubionych sposobów. I zaraz wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Tylko znajdę odpowiednią sekcję, bo naprawdę nie pamiętam, gdzie się jakby zbiera te całe drewno. O, tutaj. I możecie zobaczyć, że mam 1553 jakby te drewniane logs i znowu brakuje mi polskiego słowa. Jakby bele drewna? Chyba tak. No nieważne, jeżeli powiedziałam to źle, to możecie mnie śmiało poprawić. I co ja chciałam wam powiedzieć? No tak. Normalnie do questa potrzebujemy chyba 5 czy coś takiego i za każdym razem, kiedy to oddajemy, to one powinny znikać, o ile dobrze pamiętam. Ale z racji, że ja już tego questa nie mam i wycinam te drzewka tylko po to, żeby dostawać expa, to one mi się zbierają w moim plecaku i już tyle razy levelowałam smoki przez ten sposób i znowu pomyliłam gramatykę. Jeju, nie wiem, co się dzieje z moim polskim. Miałam na myśli, że jakby za każdym razem, kiedy tnę te drzewka, to zbierają mi się te logi. Bele, bele, Klaudia, bele. I przez to jakby mam taką zawrotną liczbę. Ale okej, ten sposób już mamy ogarnięty. Następnym sposobem może być na przykład zabawa ze smokiem, ale no nie oszukujmy się. Jest to chyba jeszcze nudniejsze niż siekanie drzewek, co nie? No więc po prostu rzucamy tam piłeczkę, czy tam te światełko, czy cokolwiek tam chcecie. No oprócz oczywiście smoczy miętki, bo ona nie odbiera energii. No i rzucamy dopóki, no nie wiem, kiedy chcecie po prostu, zależy ile expa pragniecie zgarnąć dla smoka. Ale już możecie zauważyć, że ma 20 na 24, 19 na 24, a więc możemy śmiało wyjść, nakarmić i znowu mamy punkty.
I tym samym jest to jakby ostatni sposób na wyekspienie naszego smoka, nie licząc oczywiście battle eventów, ale no akurat nie było żadnego, a zapewne wszyscy doskonale wiedzą, że ekspienie na battle eventach jest jednym z najszybszych. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nadal zachwycam się tym, jak ładnie działa OBS z moją kartą graficzną, także propsy dla mnie za naprawienie tego. I mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Nie mam pojęcia, o czym będzie następny odcinek, ani kiedy będzie, ale póki co możecie być ze mnie dumni, że wstawiłam ten po tygodniu, a nie po 3 od wstawienia poprzedniego. Także enjoy! W komentarzach możecie napisać cokolwiek tam chcecie. Może nawet wasze ulubione sposoby na levelowanie smoka, nie wiem. Zostawiam to waszej kreatywności. A tymczasem do zobaczenia!